To tak na szybko Ci powiem, jak możesz odsprzedawać, sprzedawać produkty, jak ludzie mogą się zapisać i co z tego będziesz miała i co jest potrzebne, żebyś coś z tego miała. Więc tak na szybko udostępnię Ci ekran, który tutaj. Przede wszystkim, żebyś mogła dostać prowizję w doTERRze, to musisz mieć konto Wellness Advocate. Ty, ty masz konto Wholesale Customer, czyli klient hurtowy. Łatwo jest zamienić, wchodzisz tutaj na ten guziczek. Trochę wygląda to u Ciebie inaczej niż u mnie, ponieważ na fioletowym polu będziesz miał napisane zamień moje konto czy coś takiego. Klikasz to, klikasz jeszcze jeden raz, po prostu zamieniasz sobie na konto Wellness Advocate. To upoważni Ciebie do tego, żeby dostawać prowizję. Druga rzecz, którą musisz zrobić, żeby dostać prowizję, to Ty masz już zamówienia lojalnościowe, robisz lojalnościowe, więc musi być ustawione zamówienie lojalnościowe na sto P V w tym koszyku, tak? Musisz e, sprawdzić, upewnić się, cokolwiek może w nim być, nie musisz od razu go kupić. Chodzi o to, żeby tutaj, jak masz em, tę wartość podsumowania, musi być minimum sto punktów. To i zapisać, i zapisać to. I mm, system będzie miał tak jakby sy- sygnał, że Ty zamierzasz kupić tam kiedyś za sto punktów i należy Ci się premia. Teraz y, premia, jaka premia to będzie? Już Ci zaraz powiem, y, inny ekran udostępnię. Premia jest tak, <clears throat> możesz kupić i odsprzedać, możesz tak zrobić. Możesz komuś podać link, żeby ktoś sam sobie kupił, bez zapisywania się. Zaraz Ci powiem, jak ten link stworzyć. Możesz też zapisać osobę albo utworzyć dla niej link, żeby ona się zapisała. Zapisanie się powoduje to, że ktoś ma dwadzieścia pięć procent taniej. doTERRA nie narzuca po jakiej cenie. Jeżeli nie chce ktoś się zapisywać i chce kupić od Ciebie, doTERRA nie narzuca ceny minimalnej ani maksymalnej. Więc możesz tak naprawdę cen-, tę cenę ustalić jak chcesz. Jeżeli taka osoba kupi z Twojego linku bez rejestracji, kupi po cenie detalicznej z Twojego linku, to Ty dostaniesz dwadzieścia pięć procent tej marży, którą, która tutaj powstanie, czyli tak naprawdę ta różnica między ceną detaliczną a ceną hurtową i te dwie ceny są zawsze przy produkcie pokazane. Jeżeli ktoś się do Ciebie zapisze, założy sobie konto albo Wholesale Customer, albo Wellness Advocate, jedyną różnicą między tym, tymi dwoma kontami jest to, że Wellness Advocate może dalej podpisywać również, więc to nie ma znaczenia. Znaczenie ma, że ktoś się zapisze, zapisze do doTERRY z Twojego linku, to Ty dostaniesz dwadzieścia procent od wartości zakupu tej osoby, od takiej wartości C V. To są oddzielne w tabelce te, te, te wartości. Pokażę, wyślę Ci taką tabelkę, więc Ty dostajesz dwadzieścia procent. Jeśli ta osoba kogoś zapisze, to Ty dostaniesz dziesięć procent, a jeśli ta osoba jeszcze kogoś zapisze, to dostaniesz pięć procent. Czyli tu idzie w trzy poziomy w dół. To jest premia, którą się wypłaca, dostaje się przez pierwsze sześćdziesiąt dni, od kiedy ta osoba cokolwiek w ciągu tych sześćdziesięciu dni od rejestracji zapisała, za-, zamówiła. I warunkiem jest to, że Ty musisz mieć zamówienie L R P na sto punktów, stale utrzymywać na tym poziomie, musisz mieć tak jakby w tym swoim biurze, tak, w szablonie ustawione. Z wykupieniem tego zamówienia to jest inna kwestia. Ja mówię tutaj, że musisz mieć w systemie i też i wtedy taka, i wtedy kwalifikujesz się do tego, żeby dostać premię Szybki Start. Premia Szybki Start jest wypłacana chyba w poniedziałki lub we wtorki raz w tygodniu. I potem są inne premie, które już są tam, jak się buduje organizacja, ale ty, ty tego budować nie będziesz, więc nie będę ci teraz zawracała z tym głowy. I teraz ci jeszcze właśnie pokażę, jak tu, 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 kiedy jesteś na stronie sklepu, widzisz to konto i jeżeli już upgrade'owałaś właśnie na ten Wellness Advocate, to pojawia Ci się tutaj taka opcja generator linków. I klikasz ten generator linków i tutaj możesz wygenerować dla danej osoby link do konkretnego produktu. Jeżeli jest tutaj produkt, to jest po prostu zakup detaliczny, a jeżeli jest link rejestracyjny, to jest link, że ta osoba, wrzucisz jej do koszyka tam, co ona sobie życzy, utworzysz link rejestracyjny i ona doko-, dokończy tę rejestrację, podając swój adres, e, i płacąc za to. Bądź nawet może sobie też zmienić coś w tym swoim zamówieniu. I to też jest bardzo prosty proces, tak, powiedzmy utwórz link rejestracyjny, wybiera się kraj, gdzie ta osoba, do której ma paczka dojść, język, dalej. I teraz właśnie ta osoba może wybrać, czy chce być ku-, klientem hurtowym, czy chce być Wellness Advocate. Wybiera sobie produkty, tutaj są możliwe zestawy, albo można sobie wybrać produkty, jakie ktoś tam chce. Jeżeli ktoś wybiera produkt, powiedzmy chce kupić sobie zestaw intro trzech olejków, wprowadzający, dodaję do koszyka i przy rejestracji jest ta opłata, opłata rejestracyjna i katalog. Tutaj się wybiera język katalogu, który chce się dostać. I teraz jeżeli ten ktoś wybier-, zaczyna od zestawu rejestracyjnego, to nie ma tej opłaty i jeżeli ktoś na przykład wybierze sobie produktów swoich wybranych za sto pięćdziesiąt punktów, tutaj one będą zaznaczone, jaka jest wartość, że to jest sto pięćdziesiąt punktów, to wówczas znika opłata. I tutaj się na tym pasku będzie pokazywać, tak, że zamów jeszcze tam, nie wiem, za piętnaście, żeby mieć bezpłatną rejestrację. Ale tak, to jest rejestracja, to, y, zwykły pro-, jakiś produkt i, y, i opłata rejestracyjna. I y, kolejny krok to jest tutaj osoba, która rejestruje, i kolejny krok, gdzie możesz ten spersonalizowany link kopiujesz, wysyłasz tej osobie, ona zobaczy taki ekran i będzie mogła sobie tam dalej dokończyć tę rejestrację. Może zmienić wybór, może inne produkty sobie dać, tutaj dokończy rejestrację. Jedna rzecz na ten miesiąc, jeszcze paź-, na październik i listopad. Tak, ja teraz jesteśmy październik, bo wrzesień już minął. Trzy miesiące jest tak zwany klub diamentowy. Wrzesień już minął, więc jeszcze będzie październik i listopad. Jeżeli taka rejestracja będzie miała co najmniej sto punktów tutaj, to ym, warto, żeby zgłosić do mnie taką rejestrację, ponieważ ja tutaj będę mogła podać taki kod rabatowy dla tej osoby, nie tyle rabatowy, co taki promocyjny i jej wpadną gratisy. I w zależności od wielkości tego P V, jaki będzie miała ta osoba, to wpadnie albo jeden gratis pomarańcza, albo pomarańcza i balans tam od dwustu punktów, więc to zależy. I naj-, najlepiej jakby mi to zgłosić wcześniej, żebym ja mogła tej osobie tutaj po prostu, em, podać, podać ten kod. E, I ta osoba będzie podpisana pod tobą, wszystko będzie tak samo, tylko wpiszę tutaj ten kod uczestnika klubu diamentowego, ja jestem uczestnikiem klubu diamentowego, więc to jest taki dodatkowy gratis po prostu dla tej osoby. I w zasadzie już, tak? I jak wpłyną środki od zakupu tej osoby, to po tygodniu zobaczysz je w swoim, w swoim biurze. Zaraz Ci też powiem, aha, dobra, zamknęłam stop sharing. E, zobaczysz je w swoim biurze, zaraz Ci pokażę, gdzie to zobaczysz. Jak, e, jesteś, em, mm, czekaj, jak jesteś na swoim koncie, e, i teraz Ci się pojawia, e, ta opcja, jak będziesz już Wellness Advocate, to pojawia Ci się ta opcja, e, moje biuro.
E, I teraz będziesz widziała tak jakby zaplecze swojego, swojego biura, gdzie będziesz widziała tam właśnie na przykład tutaj na ten moment będziesz miała taki napis, o no, jeszcze nie masz tam zarobków czy coś takiego i tutaj się będą pojawiać te, te twoje prowizje, tu będziesz je widziała. Więc to jest taka najprostsza rzecz, tak? Zamieniasz konto na Wellness Advocate, yy, upewniasz się, że masz ustawioną L R P na sto punktów i możesz stworzyć dla tej osoby link, link albo rejestracyjny, albo link do zakupu produktów. I już, i doTERRA już to wysyła i tak dalej, i tak dalej, ty dostaniesz po prostu za jakiś czas pieniądze. Daj mi znać, czy to jest wystarczająca dla Ciebie informacja. Zaraz prześlę Ci ten e, wzór tego planu kompensacyjnego, jak również cennik e, w jednej tabelce. Dobra? Dobra. <laughs> Jakby co, to pisz do mnie albo kieruj do mnie te osoby, jeśli ja mogę też e, tutaj czymś pomóc. Pozdrawiam.